Ty, to jesteś mafiozów w tej grze. Jesteś mistrzem. O, o ja. Boże. Dawaj, dawaj. Siódmy lew już. I Kasia w Tetlisa. Klawi skinęła. Chciałbym mieć waszą zręczność, bez kitu. Ja. Oj dziecko, zajebisty jesteś, dobry w cholerę borek. Zawsze <try> to gram i lubię tą grę i las. Robisz tą grę, to <try> dobrze. <try>